Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie przedstawię wam jakby, albo właściwie zacznę nową serię. Już widzicie, jak się nazywa, Work in Progress, czyli seria, w której będę jakby przedstawiać wam gry, nad którymi pracuję i moje studio, znaczy nad którymi pracuję wraz z moim studiem właściwie. Więc dzisiaj pokażę wam grę taką, nad którą pracuję już ponad miesiąc, może trochę dłużej. Oczywiście nie codziennie, tylko po prostu miesiąc temu, mniej więcej miesiąc temu ją zacząłem tworzyć. Więc zobaczcie sami, jak to wygląda. Pokażę wam jeden z poziomów, które na razie są dostępne w grze. Więc tak, gra polega właściwie na przekradaniu się albo zabijaniu wszystkich przeciwników, kradnięciu możliwe jakichś różnych danych. Na razie dużo wam nie powiem, bo dużo też sam nie wiem, jak to się rozwinie, ponieważ nad tą grą po prostu tak sobie pracuję hobbystycznie jakby, że coś tutaj sobie robię i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie fajnego. Na razie przechodzę moim sposobem, bo jako twórca już tyle razy wygrałem w tę grę, że wiem praktycznie jak ją przejść na pamięć. Więc sobie tutaj powalczymy, jak dam radę. Okej. Oczywiście będą też inni przeciwnicy, więc się nie sugerujcie tymi, co po prostu za mną biegają i mnie atakują. Będą jeszcze ci przeciwnicy z bronią i może jeszcze jacyś inni. Na razie wszystko jest w testach właściwie. Co jest pod ziemią, wam nie pokażę, bo tam pracuję nad czymś. Ale chyba tutaj tak jeden z przeciwników spadł. No. Ale chyba i tak tam nie aż tak daleko nie dojdziemy. Dobra. Teraz tu muszę wskoczyć. Tu jest jeden z najtrudniejszych momentów na razie do skakania. Bo tutaj jest trochę źle to zrobione. O właśnie. Będę tutaj się męczył. Dobra, zresetujemy grę, bo tutaj nie ma to sensu, żebym skakał. Tam się da wskoczyć, tylko to jest na razie źle zrobione. No, znowu zbagowałem grę. Ajajaj. Źle, źle mi to idzie, pokazywanie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Okej, zrobiliśmy tego. To sobie rozwalimy. Tworzymy te drzwi, jakbym spadł. I spadłem.
Jak jesteście hardkorami, to możecie przejść tą grę. Dam wam link do zagrania w opisie. Więc jeżeli chcecie, to testujcie. To będzie właśnie ten poziom, więc możecie sobie pograć. Sterowanie, jak widzieliście, jest tam odpisane na początku. Ogólnie, żeby tutaj wygrać, trzeba zabić wszystkich przeciwników. Liczba przeciwników to ten niebieski numer. Więc sami się przekonacie, czy wam się uda, czy może wam się nie uda. Mi się ostatnio udało parę razy przejść i już mam jakby taki sposób swój. I mi za każdym razem coś się udaje osiągnąć. Oczywiście tę grę można na dużo sposobów przejść. Nie musicie za każdym robić czegoś takiego jak ja, bo można równie dobrze być zręcznym człowiekiem i wiecie, sobie skakać, po prostu unikać przeciwników i jak najmniejszą ilością shurikenów ich zabić. Więc zobaczcie, jak to wyjdzie. Dobra, zabijam tego, ten deda. No i wygrałem. I to właściwie tyle, co mogę wam teraz pokazać, bo nie będę wam pokazywał poziomów, które są na razie w fazie testów i nad którymi trochę pracuję. Tak to wygląda. Te filmy właśnie nie będą za długie, bo nie chcę was zanudzać. I mam taką nadzieję, że będą się pojawiać co najmniej raz w tygodniu, na przykład w poniedziałek lub wtorek, w te dni. I właśnie tak to będzie wyglądać. Za tydzień może pokażę wam jeszcze trochę inny projekt. Więc na razie dziękuję wam wszystkim za uwagę. Napiszcie, co myślicie o tej serii, bo to mnie bardzo interesuje. I jakie są wasze jakieś sugestie, czy może coś w tym stylu. No i jeżeli seria wam się spodobała, a właściwie pierwszy film z tej serii, możecie zostawić łapkę w górę. Więc dziękuję wam wszystkim za uwagę i to na tyle dzisiaj.